Ciao! Czas na szybkie włoskie espresso. Dziś mam dla Ciebie słówko o wręcz magicznych mocach. I jest to il ripasso, powtórka. Czasem dużo lepiej powtórzyć jakieś zagadnienie, uporządkować, poczuć się pewniej i faktycznie z niego skorzystać w praktyce, niż gnać z kolejnymi tematami. Ja wierzę w magię powtórek. La magia dei ripassi, bo dodają nam odwagi, pewności siebie i sprawiają, że faktycznie po włosku się odzywamy. Ogarnij i uporządkuj podstawy razem ze mną. Dołącz do kursu Włoski Start. Poprowadzę Cię od samego początku, od samych podstaw do mocnego A dwa. Wejdź na wloski start kropka p l i kup kurs w promocyjnej cenie. Dzięki za wspólną naukę. Alla prossima!